I tak to wygląda, idealnie wyczyszczone, otłuszczone. Lecimy z M X cztery na niego. No wentylatorki tak samo. Pasty nie za dużo, wiadomo. Pasty nie za dużo, M X cztery. Ładnie, ładnie sobie siedzi. I lecimy dalej. Microsoft takie dziwne rozwiązania miał, więc... No ale pozwalają trzymać ten napęd. Jest istotne, żeby potem nie drgał. Dwa są. Obydwa są. Bo ta blacha tutaj już zaczęła rdzewieć. Ona nie, nie ma jakiegoś mega znaczenia, ale widać, że Xbox był w jakiejś wilgoci. Zaczaski, jak widać, idealne, niezniszczone. To jest ważne. Czeka, ciekawe co się stało. <laughs> Co się stało się. Dobra, sprawdzimy jeszcze ten, ten dysk. Jaja. Pany Xbox mi ruszył, tylko teraz zagwozdką jest. O! Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Dysk elegancko widzi, spoko. E, trzeba wyzerować go jeszcze, bo to zerowany, nie ma na nim nic. Cichutko działa. Testujemy jeszcze napęd. Jest reading. O, no cichutko działa. Trzeba go skręcać. E, czyli tak, jest taki custom. E, wszedł czarny tutaj dodatkowo i tutaj dysk, e, od dysku właśnie boczna część weszła też taka czarna, więc to troszeczkę jak C E C H B. E, lakier, pasty polerskie, czyszczenie i ten środek jeszcze do matowego plastiku polecam. No i co więcej powiem, jeszcze ją zaraz łączę. Się prezentuje bardzo dobrze, no tylko jeszcze tej klapeczki hmm, będzie trzeba raczej ją otworzyć, bo miał uchwyt urwany, ale to nie problem, bo jak to w trzysta sześćdziesiąt panele są wymienne, więc nie ma tutaj z tym problemów. No wyszedł taki O M plus, tu jest taki ultra, że tak powiem, z oknem, ze wszystkim, nie? Z chromem i w ogóle. A tu jest taki Falcon, który też jest żywotny po zmianach past cichy i tak dalej. No ale to jest taki O M plus, nie? No, więc tak to wygląda. Według mnie ten środek fajnie odnawia ten plastik. No i fajny taki matowy Xboxik. Jak dla mnie lepszy niż, niż Slimka, nie? Dobra. No fajne jest. Ten panel pasuje do tego czarnego przycisku błyszczącego, też się błyszczy, no i ten boczek czarny też się błyszczy. Jak dla mnie fajny O M plus. No i tak szczerze, to już jest na grze, nie? Na P G R. Bardzo cicho działa. Zarówno dysk, napęd, jak i sama konsola, nie? Ale to już jest późniejszy Falcon. Dobrze, że ktoś mi tam w shortach napisał, więc dzięki za, za upewnienie w, no, w tym, tak, że to jest osiemdziesiąt nanometrów, no i faktycznie daje, daje rady to chłodzenie, więc jest cyc.